Żyjemy w dobie, kiedy następuje pewne odwrócenie systemów nauczania.
Obywatele i obywatelki. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co obywatele, tacy jak wy, mogą zrobić dla nauki. Ale porozmawiamy sobie też o tym, co nauka może zrobić dla was, obywateli. Do tej rozmowy zaprosiliśmy dzisiaj doktora Tomasza Zgołę z Laboratorium Wyobraźni w Poznańskim Parku Naukowo-Technologicznym. Cześć Tomku.
Cześć, witam Was.
Cześć, ja też tutaj jestem, tak więc jesteśmy w komplecie dzisiaj.
Jesteśmy dzisiaj w komplecie i właśnie porozmawiamy sobie o takiej trochę działaniu w dwie strony, co my możemy zrobić jako naukowcy dla obywateli, ale jak obywatele mogą de facto przysporzyć dużej naprawdę pomocy w tak naprawdę badaniach naukowych. Będziemy rozmawiali przede wszystkim o czymś takim jak nauka obywatelska i właśnie to byłoby nasze takie pierwsze pytanie, Tomku, czym w ogóle taka nauka obywatelska jest?
Nauka obywatelska to termin, który z jednej strony doskonale tłumaczy nam samą kwintesencję idei nauki, w której naukowcy współpracują z nienaukowcami, ale też może być na pierwszy rzut oka nieco myląco, ponieważ może nas kierować w stronę nauk czysto społecznych. I rzeczywiście jest tam komponent społeczny, czyli zaangażowanie osób, pasjonatów, którzy nie są naukowcami, nie mają wiedzy naukowej do prowadzenia badań naukowych, ale tak naprawdę nauka obywatelska odnosi się do, myślę, niemal każdej dyscypliny nauki. Nauka obywatelska to proces, zjawisko, w którym tworzy się takie programy badawcze, które charakteryzują się przede wszystkim jasną, zrozumiałą, prostą metodyką. Taką metodyką, która jest zrozumiała właśnie dla osób, które nie mają wieloletniego doświadczenia w pracach naukowych, albo nawet w ogóle nie mają doświadczenia naukowego. To mogą być nawet dzieci, młodzież, czyli osoby, które są na etapie szkoły podstawowej czy średniej. Nauka obywatelska też łamie pewną konwencję, która przez stulecia czy nawet tysiąclecia się wykształciła, więc taką konwencję, że nauka staje się coraz bardziej domeną pewnej wybranej kasty naukowców, która ta grupa jest często niezrozumiała dla, czy pojęcia, którymi ta grupa operuje, są niezrozumiałe dla reszty społeczeństwa i nic z tym dziwnego, ponieważ nauka się niesamowicie komplikuje. Kiedyś nauka obywatelska to był proces, który był udziałem niemal każdego, ponieważ wiele wynalazków w naszej historii powstało wielokrotnie. Chociażby, nie wiem, koło, nóż, czy jakieś konstrukcje techniczne. One w wielu regionach świata powstały wielokrotnie i to nie były osoby, które miały wieloletnie doświadczenie naukowe wtedy, tylko to były osoby, które po prostu wpadły na jakiś genialny, fajny pomysł i udało się ten pomysł w jakiś sposób rozpropagować. Potem oczywiście ta nauka się komplikowała i doszło do tego właśnie, że w tej chwili często naukowcom wydaje się, że aby pociągnąć jakiś temat badawczy, to trzeba zebrać grupę tysięcy naukowców, którzy będą te badania prowadzili i oni najlepiej wiedzą, jak ten temat poprowadzić. A okazuje się, że czasami do zadań, które nie wymagają takiej wielkiej wiedzy, możemy zaangażować nie tysiące, ale dziesiątki albo nawet setki tysięcy osób, które nie są tymi naukowcami i które wydatnie wspomogą nas w procesie badawczym.
Czyli naukowcy de facto są po to tutaj, żeby trochę ustawić taki azymut, kierunek pokazać może, czasami właśnie oddolnie też to wychodzi, czyli od obywateli, czyli oni. Słuchajcie, no może by warto się przyjrzeć takiemu zagadnieniu, albo nie wiem, śledząc media społecznościowe pewnie idzie zauważyć pewne trendy i nagle się okazuje, że o, może to jest ciekawy trend, który warto zbadać. No i właśnie, naukowcy najpierw mogą pełnić funkcję takiego drogowskazu, który ma poprowadzić obywateli, a obywatele stają się niejako narzędziem lub w drugą stronę, czyli narzędzie wychodzi tak naprawdę, czy pojawia się ta idea do badania oddolnie, czyli od obywateli. To jest bardzo ciekawe i bardzo ważne, żeby to podkreślić, że to nie musi być zawsze inicjatywa właśnie nas naukowców, którzy będą siedzieli właśnie w swoich laboratoriach i próbowali przekonać wszystkich obywateli świata do tego, że to, co robimy, jest dobre. No dobrze, no to dlaczego ważne jest, aby tak angażować ludzi w naukę, twoim zdaniem?
Ja osobiście staram się podejmować tego typu działania z kilku powodów. Przede wszystkim dlatego, że dostrzegam bardzo duży problem niezrozumienia nauki przez osoby, które są spoza środowiska naukowego. Tak? Często nie potrafimy odróżnić pewnych faktów od mitów. Nasza przestrzeń medialna, informacyjna jest dosłownie przepełniona, kipi różnego rodzaju treściami. I w tej chwili my mamy już problem nie tyle z niedomiarem informacji, tak jak to miało miejsce kiedyś, jak z nadmiarem informacji. Tak? I prowadzenie nauki obywatelskiej, czy angażowanie się w kwestie związane z nauką obywatelską pozwalają wykształcić pewną dozę krytycyzmu, ponieważ podstawą nauki jest wątpliwość, krytyczne podejście do tego, co nas otacza, do otaczającego nas świata, zadawanie pytań, czy aby na pewno to, co widzimy, nie możemy wytłumaczyć w inny sposób. Więc ja, podejmując wszelkiego rodzaju działania właśnie związane z nauką obywatelską, staram się tego typu kwestie naświetlać, że nauka obywatelska to nie jest tylko proces badawczy, ale to jest też to wszystko dookoła, czyli właśnie próba takiego popularnego przedstawienia tego, w jaki sposób naukowiec myśli i w jaki sposób też inni mogą postrzegać świat, aby też zrozumieć różnego rodzaju kwestie, które ich otaczają.
Jesteśmy w laboratorium wyobraźni. Tutaj przychodzi bardzo często do was dzieciaki, młodzież. Ale tak jak mówisz, związane jest właśnie z krytycyzmem, nadmiarem informacji, tym, że także i dorośli muszą właśnie umieć filtrować te informacje, które spływają do nich z mediów tradycyjnych, mediów społecznościowych. Ten nadmiar informacji powoduje, że bardzo często sami nie do końca wiemy, co jest prawdą, co jest faktem, co jest tylko i wyłącznie opinią. Tak naprawdę po co staramy się w ogóle edukować dzieci, młodzież, czy właśnie nawet dorosłych? Czy w ogóle edukacja dorosłych z swojej perspektywy ma jakikolwiek sens?
Wydaje mi się, że edukacja na każdym etapie ma sens, ponieważ wkroczyliśmy w fazę, gdzie w zasadzie jesteśmy na etapie kształcenia ustawicznego. Czyli tak naprawdę człowiek uczy się przez całe życie. Skończyły się czasy Ludzi, którzy wiedzą wszystko już po szkole podstawowej czy średniej, tak jak mieliśmy z tym do czynienia w średniowieczu, w renesansie, tak? Byli specjaliści od fizyki, chemii, geografii, matematyki, filozofii. Osoby renesansu tak zwane. W tej chwili nikt nie jest w stanie objąć ogromu wiedzy, który nas otacza, ale przynajmniej kształcąc się ustawicznie, jesteśmy w stanie trochę tej wiedzy uszczknąć z każdej dyscypliny i podejść do pewnych kwestii interdyscyplinarnie. Naukowcy mają skłonność do tego, że się specjalizują bardzo mocno w danym zagadnieniu. Nic dziwnego, żeby zrozumieć jakieś zagadnienie, rzeczywiście musimy latami się w tym kierunku specjalizować, ale z drugiej strony może nam naukowcom brakować takiego szerszego spojrzenia, a co dopiero osobom, które no, nie są zaangażowane w ten proces naukowy, tak? Które nie mają do czynienia na co dzień z tymi zagadnieniami, więc my w Laboratorium Wyobraźni staramy się różnego rodzaju kwestie naukowe w taki sposób tłumaczyć, aby one były zrozumiałe właśnie nie tylko dla naukowców, ale również dla osób z dziećmi, rodziców, którzy do nas przychodzą i żeby oni potrafili też w krytyczny sposób dzięki temu spojrzeć na otaczającą ich rzeczywistość.
A co oferuje obecnie Laboratorium Wyobraźni? Czego mógłbym się dziś dowiedzieć, gdybym zapisał się na jeden z warsztatów, kursów? Co macie w swojej ofercie? Z czego mógłbym skorzystać?
Na przykład teraz w ferie organizujemy półkolonie, które obejmują m.in. realizację projektu badawczego, czyli angażujemy dzieci do obserwacji przyrodniczych, gdzie będziemy obserwowali jeden z gatunków inwazyjnych występ w Poznaniu. To jest skupieniec lipowy, to jest taki organizm bezkręgowiec, który przybył do nas z basenu Morza Śródziemnego i w okresie zimowym na pniach lip tworzy ogromne skupienia. To są skupienia wynoszące, stąd też nazwa właśnie, wynoszące niekiedy tysiące osobników i to dosłownie wygląda jak dywan pokrywający korę drzewa. On się tak delikatnie rusza, mieni w świetle, więc to niesamowicie wygląda. I zima nam się kojarzy z okresem, kiedy tak naprawdę obserwacji przyrodniczych nie ma, tak? Czy w jakiś sposób one są ograniczone. Natomiast to jest element, który jest bardzo charakterystyczny i ten element przyrodniczy wykorzystujemy właśnie do zrealizowania projektu badawczego z dziećmi, gdzie wykonujemy obserwację tego zwierzątka, jego zliczenia, identyfikujemy miejsca występowania w Poznaniu, potem tworzymy publikację, którą też będziemy udostępniali w różnego rodzaju mediach.
Mhm. Czyli tak kompleksowe działanie od pomysłu, idei, poprzez poprowadzenie trochę właśnie młodzież, osoby, które no dopiero powiedzmy odkrywają świat. Na przykładzie właśnie projektu badawczego możecie im pokazać, jak wygląda w przyszłości proces No, formułowania tezy tak naprawdę, obserwacji oraz pomiarów jakichś i w konsekwencji oczywiście wyników tych badań, a także dochodzi ten element kluczowy chyba z perspektywy obywateli, czy w ogóle tej nauki obywatelskiej, czyli informowanie. Później przechodzicie dalej. Brzmi to bardzo ciekawie i zachęcam każdego w przyszłości, żeby zobaczył, co ciekawego można zrobić tutaj w Poznańskim Parku Technologicznym w ramach Laboratorium Wyobraźni, bo myślę, że rodzice też muszą się zastanowić, w jaką stronę pokierować dzieci, a to jest właśnie fajna, fajna forma odkrywania świata.
Wspomniałeś o tym właśnie, że nauka obywatelska wielu z nas, zresztą mi trochę też kojarzy się bardziej właśnie z tymi naukami bardziej społecznymi i socjologicznymi, ale chociażby sam szukając i przygotowując się do tej rozmowy znalazłem ogrom różnego typu badań, właśnie bardziej z nauk ścisłych, z biologii, z fizyki, nawet z chemii cząstek, więc mówimy tutaj o bardzo szerokim przekroju różnego typu badań. Czy mógłbyś właśnie dać jakieś znane tobie lub ciekawe przykłady właśnie takich badań nauki obywatelskiej?
Myślę, że taki klasyczny przykład badań z zakresu nauki obywatelskiej to jest projekt, który był realizowany w Stanach Zjednoczonych na południowym wybrzeżu, tam w okolicach Zatoki Meksykańskiej. I to był projekt, w którym zliczano cząsteczki mikroplastików w piasku na plaży. W ramach projektu zaangażowano bodajże kilkanaście tysięcy osób, które po prostu interesowały się problemem obecności mikroplastików w środowisku, nie były naukowcami. Te osoby dostały listę zakupów w tamtejszym sklepie budowlanym. Zakupiły sobie parę rurek, sitko, wiaderko, torebkę strunową i parę innych jeszcze tego typu gadżetów. Z tego zmontowały zestaw do wyznaczania poletek badawczych. Sitkami sortowały różne frakcje granulometryczne piasku i tak przesiane próbki wysyłały do laboratoriów. Więc jednostce badawczej w ten sposób odeszła cała praca związana z poborem próbek. A jak wiemy, często ten etap pochłania najwięcej czasu, wymaga ogromu pracy i pytanie, czy aby na pewno do tego etapu potrzebny jest naukowiec z tytułem doktora czy profesora, prawda? Bo wystarczy, że zaangażujemy osobę, która jest pasjonatem tego typu badań i po prostu chce też się dowiedzieć, co tam się dzieje, zgromadzi nam te próbki z wykorzystaniem bardzo prostej metodyki i w ten sposób uzyskano informację na temat tego, jaka jest propagacja plastiku czy mikroplastiku właśnie w cząsteczkach piasku na plażach Zatoki Meksykańskiej. Więc to jest jeden przykład. Drugi przykład z zakresu pogranicza nauk technologicznych czy gier komputerowych. To jest zaangażowanie społeczności jednej z gier komputerowych. Zaangażowano społeczność tej gry komputerowej w obserwację klastrów danych pochodzących z analizy próbek krwi. Te dane były wykorzystane następnie do stworzenia szczepionki na COVID. Więc uzyskano w ten sposób kilkaset tysięcy obserwacji, których celem było zgrupowanie danych na wykresie. Obecnie istniejące systemy komputerowe mają trochę problem z tym, aby zgromadzić dane w dwóch czy trzech grupach, natomiast nasz umysł po krótkim szkoleniu nie ma z tym problemu, więc dzięki zaangażowaniu właśnie społeczności graczy stworzono bazę kilkuset tysięcy rekordów, które następnie wykorzystano do dalszych analiz.
Future is now. Dosłownie brzmi to, jakbyśmy mieli żywe przykłady tego, jak można odpowiadać na potrzeby dzisiejszego świata. Już tak jak w jednym z podcastów chociażby rozmawialiśmy, mikroplastik jest problemem. No i tak jak chyba w pierwszym naszym podcaście, jak jeszcze COVID szalał, to też rozmawialiśmy właśnie o potencjalnych zastosowaniach, czy inaczej, sposobach właśnie radzenia sobie z tym problemem, no i znajdowania rozwiązań w postaci szczepionek.
A jeszcze w kontekście obserwacji przyrodniczych, które robicie także w ramach między innymi Półkolonii, trafiłem na bardzo fajną aplikację. Nazywa się iNaturalist i ona jest właśnie takim idealnym przykładem, że nauka coś robi dla ludzi, a ludzie dla nauki, ponieważ aplikacja sama w sobie służy do tego, że robimy zdjęcie danego zwierzęcia, danej rośliny i aplikacja, wykorzystując sztuczną inteligencję, podpowiada, że najpewniej jest to ten i ten gatunek, więc dzięki temu my się dowiadujemy więcej na temat przyrody, ale z drugiej strony jakby ta aplikacja zbiera te dane i dzięki temu wykorzystuje właśnie do obserwacji, ok, te gatunki występują w tym i w tym miejscu, dzięki czemu jesteśmy w stanie jakby tworzyć jakby modele bioróżnorodności w różnych miejscach, no tak naprawdę całego świata, ponieważ ta aplikacja jest międzynarodowa, więc to też taki bardzo fajny przykład nauki obywatelskiej.
Myślę, że takim przykładem też może być chociażby startup Early, jeżeli byśmy się przyjrzeli krakowskiemu społeczeństwu, tam duży problem był związany ze smogiem. Obecnie już ten problem nie jest tak duży, no ale właśnie chłopacy tutaj tą aplikację założyli, czy całą firmę tak naprawdę założyli, na zasadzie montowania detektorów i zbierania danych. Jakby zaangażowali też no, chociażby włodarzy miast, wchodzili właśnie w interakcję z włodarzami, którzy to montowali w różnych miejscach. Bodajże jeden taki przykładów zamontowali też w Londynie, gdzie w szkołach montowali i w tych szkołach zbierali właśnie dane i to pokazało, jakie jest na przykład zanieczyszczenie powietrza wokół szkół, czyli już dzieciaki na tym wczesnym etapie tak naprawdę rozwoju dostają potężną na przykład porcję szkodliwych substancji, nie oszukujmy się. I to było właśnie takim przykładem takiej nauki trochę obywatelskiej, ale takiego zaangażowania też władz właśnie w cały ten proces. Co wydaje mi się kluczem tak naprawdę w całej tej rozmowie, czyli żeby nie bać się wychodzić do społeczeństwa, nie bać się swoimi pomysłami wychodzić do obywateli, do włodarzy miast, do podmiotów społeczności, jakby otoczenia społeczno-gospodarczego, żeby właśnie trochę zaangażować ludzi, którzy są po prostu pasjonatami.
Otóż wydaje mi się, że żyjemy w dobie, kiedy następuje pewne odwrócenie systemów nauczania. Tak? Kiedyś mieliśmy profesorów, którzy byli autorytetami w każdej dziedzinie, a obecnie często dzieci uczą nas tego, w jaki sposób na przykład korzystać z różnego rodzaju systemów komputerowych. Korzystają z tego na co dzień, a my, szczególnie osoby z już starszej daty, mamy problem z tym, aby na co dzień czy w sposób płynny korzystać z tych mediów. Tak samo wydaje mi się z kwestią nauki obywatelskiej. Ona w pewien sposób może nam pomóc i mówię to celowo, pomóc odwrócić to spojrzenie na świat, że nie zawsze naukowiec musi wyjść z tą ideą, z pomysłem na to, co można zrobić, ale można zapytać społeczeństwo, społeczność lokalną, co dla nich jest problemem, jaki temat badawczy oni by chcieli poruszyć, co by chcieli tutaj przeanalizować w swojej okolicy. I dzięki tej informacji my też uzyskujemy szerszy pogląd na to, co dzieje się właśnie w tej szerszej perspektywie, bo no niestety nie ukrywajmy, naukowców jest o wiele mniej niż tych szerokich grup społecznych, które często dysponują o wiele szerszą wiedzą, może bardziej popularną, ale jednak na temat istniejących w ich bezpośredniej okolicy problemów.
Tak jak wspomnieliśmy, rozmawiamy sobie dzisiaj nie u nas, tylko w Laboratorium Wyobraźni. Jesteśmy w takim centrum nauki i właśnie pytanie, w jakim celu powinny powstawać takie miejsca jak centra nauki, jak różnego typu parki technologiczne, bo praktycznie w każdym większym wojewódzkim mieście mamy do czynienia z jakąś formą centrum nauki. Trwa też teraz projekt, gdzie powstają tak zwane sowy, czyli można by je nazwać takimi mini centrami nauki, gdzie one właśnie mają powstawać w miastach powiatowych czy w gminnych, nawet niedawno powstał u mnie w rodzinnym mieście. Po co mają powstawać takiego typu miejsca?
Myślę, że tutaj głównym celem jest właśnie to spopularyzowanie nauki, tak? Centra nauki, ośrodki zajmujące się propagowaniem wiedzy naukowej mają na celu z jednej strony samą sobie popularyzację nauki, a z drugiej strony wspomożenie w sposób nieformalny procesu edukacyjnego w szkołach. W szkołach mamy pewien proces, który jest tam realizowany, pewną podstawę programową, ale ona ze względu na to, że jest ona w pewnych ramach, no to charakteryzuje się pewnymi ograniczeniami. My tutaj w Centrum Nauki, czy w naszym Laboratorium Wyobraźni nie mamy tych ograniczeń. My naprawdę możemy tutaj wymyśleć różnego rodzaju inicjatywy związane z kwestiami naukowymi i stosować bardzo różnorodne narzędzia w celu tłumaczenia tych zjawisk naukowych. Więc z jednej strony możemy wpisać się w podstawę programową, czyli wtedy grupy szkolne na przykład przyjeżdżają do nas i poszerzają wiedzę zdobytą w szkołach o to, co my pokazujemy, ale w sposób niestandardowy, nie taki typowo lekcyjny. A z drugiej strony możemy zaproponować zupełnie nowe tematy, które nie są bezpośrednio związane z tym, co mamy w szkołach, ale w inny sposób poszerzają wiedzę. Przykładowo realizujemy zajęcia z naukowego survivalu, czyli zabieramy grupy szkolne, czy też grupy indywidualne na wycieczki terenowe, w trakcie których tłumaczymy różne kwestie związane z funkcjonowaniem na łonie natury, czy w takich sytuacjach trochę bardziej zaskakujących, ale też pod kątem pewnych tematów związanych chociażby z hipotermią, z tym, jak nasz organizm reaguje na zmianę temperatur. Możemy wtedy dobudować treści związane z biologią, z fizjologią naszego organizmu. Dodatkowo możemy pomówić o kierunkach świata i z tego punktu wyjść do kwestii związanych z budową Układu Słonecznego, więc my, wykorzystując różnego rodzaju narzędzia, możemy popularyzować tą wiedzę w sposób mniej lub bardziej standardowy.
Dosłownie chwilę temu wróciłem z wycieczki, w Londynie byłem i właśnie tam odwiedziłem jedno z muzeów, a w zasadzie dwa. Tak naprawdę jedno to oczywiście słynne Muzeum Historii Naturalnej, a drugie to Muzeum Nauki, Museum of Sciences. To, co rzuciło mi się w oczy w pierwszej chwili, to ogrom, ogrom naprawdę rodziców z dziećmi, którzy pojawiają się tam po to, żeby trochę odciążyć może swój plan dnia, ale też i zaciekawić właśnie dzieciaki tym światem. Muzea te są, co ciekawe, darmowe, więc to jest w ogóle system taki bardzo wspierający tak naprawdę rozwój indywidualny, czyli poszerzanie tych horyzontów. No i to, co wydaje mi się kluczowe w tym całym moim wywodzie, to jest sprowadzenie tego do miana tej takiej nauki otwartej, czyli dawania mu po prostu szerokich możliwości. Ja nie mówię, że wszystko musi być darmowe, tu chodzi raczej o kwestię tego, żeby dawać to w przystępny sposób, w ramach jakiejś tam działalności, żeby to wszystko było może nawet nie ustandaryzowane, ale po prostu było otwarte, bo tak jak my, popularyzatorzy, działamy najczęściej pro publico bono i staramy się jakoś tam dochodzić do szerokiego grona odbiorców naszymi komunikatami, odsiewając te fałszywe informacje od tych prawdziwych i przekazując już tylko esencję. Tak właśnie myślę, że duża rola jest też tutaj muzeów, centrów nauki, laboratoriów wyobraźni czy innych form tak naprawdę, które będą aktywizowały ludzi do tego, aby wychodzić. No i właśnie, żeby zaczynać od jak najmłodszych lat.
Się zastanawiam, czy każdy z nas może zostać takim naukowcem obywatelskim, czy muszą takie osoby mieć pewne predyspozycje, jakieś cechy charakteru. Kto może zostać twoim zdaniem naukowcem obywatelskim?
Myślę, że tutaj nie ma jakichś sztywnych ram, ponieważ każda osoba charakteryzuje się pewnymi predyspozycjami i może po prostu znaleźć taki program aktywności, który odpowiada jego kondycji psychofizycznej, tak, czy sposobie postrzegania świata. Mamy szereg programów, które angażują chociażby w obserwacje terenowe. Tutaj mówiliście o tego różnego rodzaju działaniach związanych z obserwacją komponentów środowiskowych, tak jak ja też mówiłem o tych gatunkach inwazyjnych. To są bardzo popularne tematy, ponieważ siłą rzeczy przyroda, czy też Elementy przyrody takie jak ptaki czy owady są bardzo fajne w obserwacji, bardzo spektakularne, ale również są aktywności, które możemy wykonywać po prostu przed monitorem komputera. Chociażby ten temat, o którym mówiłem, badanie próbek krwi, tak, czy inne tematy związane chociażby z obserwacjami astronomicznymi, ponieważ może o tym nie wspomnieliśmy wcześniej, ale wiele obserwacji astronomicznych opiera się na nauce obywatelskiej. Mamy masę pasjonatów, którzy co wieczór spoglądają w niebo z wykorzystaniem swoich własnych, zakupionych z własnych środków instrumentów i potem te dane publikują w różnego rodzaju mediach i te dane potem mogą być wykorzystane do poważnych prac badawczych, więc tu spektrum działań jest bardzo różnorodne, bardzo szerokie i tak naprawdę każdy, jeżeli tylko odczuwa odrobinę chęci działania w tego typu tematach, znajdzie coś dla siebie.
Czyli de facto jest wiele możliwości, zaczynając właśnie od tych przy biurku, jak i w terenie, jak i przed komputerem, jak i po prostu czasami w pracy tej koncepcyjnej, bo to, co chyba wyróżnia naukowców na tle wielu innych, powiedzmy, tych grup społecznych, to to, że naukowcy tak naprawdę, to może nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę, ale głównie spędzają czas przed komputerem, myśląc o tym, co by tu zrobić, żeby było dobrze, a nie myślą o tym, nie pipetują przez cały dzień przecież czegoś, nie przenoszą jednej rzeczy na drugą, czy testów nie prowadzą, tylko właśnie ta praca koncepcyjna. A ta praca koncepcyjna nie jest zarezerwowana tylko dla naukowców, jest zarezerwowana, czy jest dostępna dla każdego. Te pomysły mogą wykwitnąć w każdym w zasadzie momencie.
Tak, i pamiętajmy, że nauka obywatelska ma naprawdę duże przełożenie na tak naprawdę również świat nauki. Tutaj świetnym przykładem jest także to było w jednej z naszych rozmów, jednych z pierwszych na temat owadów. O tym, że mamy bardzo duży problem z wymieraniem owadów, że bioróżnorodność wśród tej grupy gatunków jest drastycznie, drastycznie nisko spadł. Właśnie nie został odkryty nie przez naukowców, a przez tak naprawdę grupę hobbystów. Grupę hobbystów z Niemiec. Tam w jednym z miejsc zdali sobie sprawę, że taki przełom spadkowy w bioróżnorodności w przypadku owadów mamy i dopiero później gdzieś tam to zostało dostrzeżone w świecie nauki, więc jakby warto pamiętać o tym, że taka nauka obywatelska ma realne przełożenie na świat nauki, generalnie na nasz świat, bo właśnie tutaj kilka przykładów powiedzieliśmy, które przekładają się na naszą rzeczywistość, jak chociażby w kontekście pandemii było.
Patrzę sobie jeszcze na nasze notatki i Marcin sporządził taką notatkę, to dla Państwa informacji, zakop swoje gacie. Chciałbym, żebyś mi wyjaśnił, co miałeś na myśli. Przepraszam, Marcinie.
Tak, to jest też jeden z przykładów takiej nauki obywatelskiej, dosyć ciekawy moim zdaniem, dlatego go sobie zapisałem. Polega to na tym, że gleba jest bardzo zróżnicowaną strukturą pod kątem i geologicznym, i biologicznym. I oczywiście ma ogromne przełożenie na nasze życie, tak? Chociażby w kontekście rolnictwa, że jakby no, od gleby tak naprawdę zależą nasze plony. I zakop w swojej gacie polega na tym, że bierzemy białe gacie bawełniane. One muszą być bawełniane, nie powinny zawierać sobie jakichś materiałów sztucznych. I polega to na tym, że po prostu bierzesz takie białe gacie, zakopujesz je gdzieś, no wybierasz sobie to miejsce, może to być twoja działka, może być gdzieś pod lasem, jakby sam też musisz wybrać sobie to miejsce. Zakopujesz je, nie pamiętam, czy to jest po 3 tygodniach, czy po 3 miesiącach. Chodzi o to, żebyś z powrotem wykopał te gacie i po prostu patrzysz na jakby stan tych majtek i jeżeli zostały mocno zdegradowane, one się praktycznie porozpadały, znaczy, że gleba jest zdrowa, że zawiera dużo mikroorganizmów, że są tam organizmy, które są właśnie w stanie strawić taką naturalny materiał, jakim jest bawełna, a jeżeli gacie będą w całkiem dobrym stanie, no to znaczy, że niestety ta gleba jest dosyć wyjałowiona i brakuje w niej drobnoustrojów.
Okej, no to już wiem, co miałeś na myśli, Marcinie.
Bardzo ciekawy pomysł.
Tak więc Laboratorium Wyobraźni, także może już skorzystać z tego pomysłu, który Marcin gdzieś odkopał. Nie muszą być to gacie, zakładam, że to mogą być też skarpetki, ale też wszystko bawełniane.
Każdy materiał byleby był bawełniany.
Ja myślę, że to jest bardzo ciekawy pomysł na przyszłe nasze działania, więc na pewno do przemyślenia. <laughs>
Dobrze. Cóż, nauka obywatelska to nauka, która ma wychodzić od ludzi i docierać do ludzi, ale też może wychodzić od naukowców i docierać do naukowców i do obywateli. Są takie projekty chociażby w ramach polskich, jakby w ramach szkolnictwa wyższego czy Ministerstwa byłego Edukacji i Nauki, obecnie Szkolnictwa Wyższego i Nauki oraz Edukacji Narodowej, takie jak chociażby właśnie Nauka dla Społeczeństwa. To są takie granty, które właśnie pomagają aplikować ludziom o projekty, które mają przyciągnąć trochę szeroko rozumiane społeczeństwo, wyedukować i docierać do szerokiego grona odbiorców. Tak więc widać, że też działania rządowe starają się wspierać cały ten proces, bo widać, że faktycznie jest w tym duża, duża wartość.
To jeszcze ze swojej strony dodam, gdybyście właśnie byli, drodzy słuchacze, zainteresowani różnego typu działaniami w ramach nauki obywatelskiej, to jest taka fajna strona, nazywa się Zooniverse, która jest właśnie stroną zbierającą różnego typu projekty ze wszystkich dziedzin, i biologii, i chemii, ale także z dziedzin humanistycznych, gdzie możemy znaleźć taki projekt i gdybyśmy byli zainteresowani, to po prostu wziąć w nim udział.
I w ten sposób mogę zostać naukowcem?
Dokładnie, w wielu, wielu przypadkach osoby, które biorą udział w takim projekcie, zostają później jakby wpisane w listę autorów danych badań.
Czyli mogę uzyskać publikację, żeby w swojej jakby dorobek swój powiększyć, jeżeli tylko zapiszę się na Zooniverse i tam wezmę udział w projekcie. Brzmi to jak moja ścieżka kariery na przyszłość, żeby poszerzyć swoje portfolio naukowe. Poszerzajmy swoje portfolio naukowe, starajmy się odkrywać świat, starajmy się wychodzić do ludzi i starajmy się rozmawiać, wchodzić w dialog z innymi, przekonywać do swoich racji albo po prostu dyskutować, bo ta sztuka dyskutowania to chyba jedna z najważniejszych umiejętności, która jest potrzebna w dzisiejszych czasach, kiedy to nacisk informacji czy przypływ informacji jest tak duży, że nie jesteśmy w stanie Czasami już nawet wyrobić, gdy scrollujemy przez ten internet przez 2 godziny i w zasadzie konkluzja później jest taka, że no, w sumie niczego się ciekawego nie dowiedzieliśmy, a w zasadzie tylko większy ferment w naszej głowie się pojawił. Gratuluję inicjatywy, gratuluję pomysłu na tworzenie takich laboratoriów i zachęcam wszystkich słuchaczy do tego, aby wysyłali siebie, jak i swoje dzieci, jak i swoich kolegów i koleżanki w takie miejsca, bo to kreuje tak naprawdę przyszłych obywateli i pokazuje im, jak mogą się rozwijać. Tobie, Tomku, dziękuję serdecznie za rozmowę. Byłoby mi bardzo miło porozmawiać o tym, czym tak naprawdę my z Marcinem już przez dłuższy czas się zajmujemy, czyli właśnie nauką obywatelską. Dziękuję Ci serdecznie.
Mnie również było bardzo miło, dziękuję bardzo.
No i zapraszam do Poznańskiego Parku Naukowo-Technologicznego na Rubieży. To dość daleko w Poznaniu, ale wszyscy jak są zaciekawieni wiedzą, to na pewno dotrą tutaj i skorzystają z tego, co ma do zaoferowania Laboratorium Wyobraźni.
Zapraszamy.
Faceci w Kitlach 2.0. Podcast popularno-naukowy. Projekt dofinansowany ze środków budżetu państwa przyznanych przez Ministra Edukacji i Nauki w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki 2.